Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiejszy temat to belka gerberowska, metoda analityczna w liniach wpływu. I policzymy sobie tą samą belkę, którą robiłem na poprzednim filmiku do metodą kinematyczną. Tutaj macie link, jeśli nie oglądaliście. No i sprawdzimy sobie, czy faktycznie wyniki nam się zgadzają. Tak więc ja od razu tutaj narysuję wykresy. Zresztą na przykład jak liczę jakiś projekt, to robię w ten sam sposób. Rozwiązuję sobie najpierw belkę metodą kinematyczną, no bo jest łatwiej, szybciej i właściwie mniejsze prawdopodobieństwo, że się pomylę. A później sobie, no bo projekty najczęściej trzeba zrobić też metodą analityczną, a później sobie piszę te wszystkie obliczenia i sprawdzam, czy mi się wyniki zgadzają. No i tak sobie też tutaj zrobimy. Mamy już wykresy narysowane z poprzedniego filmiku i teraz sobie sprawdzimy, czy faktycznie tośmy dobrze policzyli. No więc tak, belki mamy rozbite, musimy sobie je ponumerować od najwyższej do najniższej. Pierwsza, druga, trzecia, jedzie nam siła. No i piszemy. No i jak wiecie, belki gerberowskie zawsze zaczynamy liczyć od belki najbardziej nadrzędnej, tak? Czyli od tej pierwszej. No i musimy sobie rozpatrzyć trzy przypadki. Znaczy, no to tak, trzy przypadki. Albo siła jest na belce podrzędnej, jedzie z lewej strony, tak? No to albo jest na belce podrzędnej, czyli współrzędna x od zera do siedmiu, od zera do siedmiu, albo jest na belce drugiej od siedmiu do dwunastu współrzędna x, albo jest na belce pierwszej od dwunastu do piętnastu. No to jedziemy. Jak siła jest na belce pierwszej, no sorry, na belce trzeciej, my za każdym razem w tych trzech przypadkach zaczynamy liczyć od belki nadrzędnej, bo inaczej nie jesteśmy w stanie tego policzyć. Czyli zaczynamy od belki pierwszej, sumę momentów w punkcie D, mm, wiemy, że V P dwa jest równe zero, sumy rzutów na oś Y V D jest równe zero. Jedziemy, idziemy na belkę drugą. Na belce drugiej siły też nie ma, są tylko te reakcje. Suma momentów w punkcie C wiemy, że V P jeden jest równe zero, a z sumy rzutów na oś Y wiemy, że V C jest równe zero. No i idziemy na belkę trzecią. Tutaj jest ta nasza siła w tym momencie, w którym, którym rozpatrujemy, powiedzmy symbolicznie tutaj na odległości x. No i piszemy sobie równanie. Ja tutaj napisałem sumę momentów w punkcie B, czyli w tym punkcie. No to co mamy? V A razy pięć minus ta jedynka na takim ramieniu, ta odległość od jedynki do punktu B, to jest pięć minus odległość x, pięć minus x. No i V P jeden jest zerowe, to nie pisałem. No i moglibyście się zastanawiać, mm, Bo ja tutaj założyłem, że siła jest jakby przed punktem B, a co by było, gdyby była za punktem B? No to ja tutaj napisałem minus, no bo <clears throat> kręci lewoskrętnie, tak? Czyli na minus. Ja zakładam prawoskrętne momenty dodatnie. No ale zobaczcie, jakby się okazało, że, no bo to musi działać dla każdego położenia tej siły, tak? No to załóżmy, że siła przejechała tutaj na prawą stronę, to wtedy za x wstawiam sześć, tak? Czyli nawias się mi robi ujemny, czyli cały wynik jest dodatni, czyli siła kręci prawoskrętnie. Także to działa, za każdym razem to tak będzie działało mm, uniwersalnie. No i z tego liczę sobie V A, pięć minus x na drugą stronę, dzielę przez pięć i mam y, funkcję linii wpływu <clears throat> reakcji V A. Sprawdzam sobie punkty charakterystyczne, czyli początek belki, tutaj podporę i koniec, czyli metr zerowy, piąty i siódmy. Dla zerowego metra mamy pięć piątych jeden, dla piątego mamy zero i dla siódmego mamy minus cztery dziesiąte. Zgadza się. No to policzyliśmy sobie. Hmm, no to teraz y, suma rzutów na oś Y. Y, sumę rzutów na oś Y sobie robimy. Czyli mamy V A plus V B minus jeden równa się zero. Tak samo V P jeden nie uwzględniam, bo jest zerowe. Z tego liczymy sobie reakcję V B, która jest równa jeden, czyli pięć piątych minus V A, które policzyliśmy tutaj. No to nam wychodzi x przez pięć. Wstawiamy sobie zero, pięć i siedem i mamy wyniki. Czyli tutaj nam się też zgadza. No i drugi przypadek. Siła jest na, na belce drugiej, czyli w przedziale od siedem do dwunastu. X należy od siedem do dwunastu, a my znowu zaczynamy liczyć od belki pierwszej. Ta sama sytuacja co poprzednio. Tutaj nie mamy siły, ja może już tą jedynkę stąd zmażę. Czyli teraz siła zakładamy, że jest na belce drugiej. No a ta odległość x jest liczona od początku, tak? Ok, w takim razie na pierwszej belce jest ta sama sytuacja, zero, zero. Na belce drugiej teraz suma momentów w punkcie C, czyli tutaj. No to mamy tak, V P jeden razy dwa minus ta jedynka na ramieniu takim od y, tej jedynki do punktu C. Czyli to jest cała ta odległość trzy, pięć, siedem, dziewięć, dziewięć minus x. To jest to małe ramię, dziewięć minus x na minusie, lewoskrętnie. No i z tego wyliczamy sobie reakcję w przegubie V P jeden, która jest równa dziewięć minus x przez dwa.
Ja tutaj nie będę sprawdzał dla poszczególnych punktów, ponieważ nie robiliśmy linii wpływu od sił przegubowych. Można by też zrobić, ale my tutaj akurat nie robiliśmy. Suma rzutów na oś Y równa się zero. V P jeden plus V C minus jeden równa się zero. Jedynkę na dwie drugie zamieniam, minus dziewięć minus x drugich. No i wychodzi nam x minus siedem przez dwa. Sprawdzamy sobie teraz metr, który. Siódmy, dziewiąty, pięć, yy, zaraz, piąty, szósty, tak, siódmy, dziewiąty i dwunasty. Na siódmym mamy zero, na dziewiątym mamy jeden, na dwunastym mamy dwa i pół. I to jest linia wpływu reakcji V C, czyli tutaj. Na siódmym zero, na dziewiątym jeden, na dwunastym dwa i pół. No i trzecia belka. Tutaj teraz siły nie mamy, czyli sumę momentów w punkcie B sobie liczymy, że V A razy pięć plus V P jeden, teraz już ono nie jest niezerowe, więc go je uwzględniam, razy dwa równa się zero, więc V A jest minus dwie piąte razy mm, minus dwie piąte razy V P jeden, a V P jeden policzyliśmy sobie wcześniej dziewięć minus x przez dwa, dlatego mi się przydało to tutaj. No i V A w rezultacie jest x minus dziewięć przez pięć. Podstawiam sobie tutaj już siedem, dziewięć i dwanaście. No i wyniki są takie. Sprawdzam, czy to tak policzyliśmy metodą kinematyczną. Faktycznie jest ok. No i jeszcze suma rzutów na oś Y, czyli V A plus V B minus V P jeden równa się zero. Z tego liczymy sobie V B, będzie równe V P jeden minus V A. V P jeden to jest dziewięć minus x przez dwa. Odjąć, mm, odjąć, odjąć V B, a V B, sorry, odjąć V A, a V A jest x minus dziewięć przez pięć. No i sprowadzamy do wspólnego mianownika. No tutaj trochę policzymy i wychodzi nam sześćdziesiąt trzy minus siedem x dziesiątych. Hmm, wstawiamy sobie siedem, dziewięć i dwanaście, no i dla współrzędnej siedem wychodzi nam jeden i cztery dziesiąte. To jest linia wpływu V B. Jest ok. Dla współrzędnej dziewięć nam się zeruje i dla współrzędnej dwanaście jest minus dwa i jedna dziesiąta. No, no to teraz yy, gdy siła będzie na przedziale od dwanaście do piętnastu. Ok, mamy wszystko. No to teraz siła jest na przedziale od dwunastu do piętnastu, czyli na belce pierwszej. Symbolicznie ją sobie tu narysujemy.
No i teraz No i zaczynamy liczyć od belki pierwszej standardowo. No ale teraz już moment w punkcie D nam da jakiś wynik. Będzie tak, V P dwa razy dwa minus jeden na tym ramieniu. Może ja je teraz zaznaczę. Chodzi mi o to ramię działania, o, trochę koślawo. A to jest od y, punktu D do początku belki jest yy, ile jest? siedem, dwanaście, czternaście. Od czternaście minus x. To jest to ramię czternaście minus x. Lewoskrętnie, czyli minus. V P razy dwa minus jeden razy czternaście minus x równa się zero. Więc V P dwa równa się czternaście minus x przez dwa. No i sumę rzutów na oś Y mamy V P dwa plus V D minus jeden równa się zero, czyli V D jest równe jeden, czyli dwie drugie minus V P dwa. Wychodzi nam x minus dwanaście drugich. Sprawdzamy sobie metr dwunasty, czternasty i piętnasty. Na dwunastym się zeruje. Tutaj na czternastym jest jedynka i na piętnastym jeden i pół. Idziemy na drugą belkę. Tutaj siły nie ma, więc sumę momentów w punkcie C mamy V P jeden razy dwa plus V P dwa razy trzy równa się zero. Więc y, chcemy policzyć V P jeden, więc V P jeden jest równe minus trzy drugie V P dwa. V P dwa czternaście minus x przez dwa policzone wcześniej. Rezultat trzy x minus czterdzieści dwa czwartych. Tutaj nie sprawdzamy wyników, bo linii wpływu nie rysowaliśmy. Suma rzutów na oś Y równa się zero, czyli V P jeden plus V C minus V P dwa równa się zero. Z tego liczymy sobie V C, które jest równe V P dwa minus V P jeden, czyli czternaście minus x drugich, odjąć trzy x minus czterdzieści dwa czwartych, wspólny mianownik, wynik czterdzieści, sorry, siedemdziesiąt minus pięć x przez cztery i sprawdzamy sobie metr dwunasty, czternasty i piętnasty. To jest linia wpływu V C, metr dwunasty dwa i pół, czternasty zero, piętnasty minus jeden dwadzieścia pięć. I przechodzimy na trzecią belkę. Suma momentów w punkcie B równa się zero. V A razy pięć plus V P jeden razy dwa równa się zero. Z tego V A jest równe minus dwie piąte V P jeden. Wymnażamy czterdzieści dwa minus trzy x przez dziesięć. Na dwunastym metrze sześćdziesiątych jest na czternastym zero, na piętnastym minus trzy dziesiąte.
Suma rzutów na oś Y równa się zero, V A plus V B minus V P jeden równa się zero, z czego liczymy sobie V B, które jest równe V P jeden minus V A, czyli trzy x minus czterdzieści dwa czwartych odjąć czterdzieści dwa minus trzy x dziesiątych, tutaj wspólny mianownik. Trochę liczenia jest, no i wychodzi taki wynik, pozornie wydaje się dziwny, no te, te wcześniejsze już są takie, no ale okazuje się, że to faktycznie cały czas dochodzimy do tego wyniku, co metodą kinematyczną. Jak sobie wstawimy tutaj dwanaście, wychodzi nam minus dwa i jedna dziesiąta, mm, czyli gdzie my to jesteśmy? Linia wpływu V B, tutaj minus dwa i jedna dziesiąta. Jak wstawimy sobie czternaście, to się zeruje. No i jak wstawimy piętnaście, jest jeden zero pięć. No, także ja tutaj to szybko przez to przeleciałem, ale licząc to ręcznie, no to to jednak wszystko trzeba zapisać, sprowadzić do tych mianowników wspólnych, zastanowić się, nie pomylić się. Mm, roboty naprawdę jest przy tym dosyć sporo. A jak widzieliście na poprzednim filmiku, to wszystko możemy narysować bez wpisania jakiegokolwiek równania. Ale to jeszcze nie wszystko, bo my nie policzyliśmy sobie linii wpływu sił przekrojowych. No i one tutaj też są ważne. A tutaj dopiero jest też roboty sporo. No to już na następnym slajdzie. Mamy beleczkę. No i teraz tak, linia wpływu siły tnącej w przekroju K. Mm, czyli jak pamiętacie ze wstępu, robimy sobie albo z prawej, albo z lewej strony. No tutaj oczywistym jest, że zrobimy z lewej strony, bo tutaj mamy tylko y, jedną siłę tnącą, ewentualnie jeszcze tą drugą, w zależności czy jesteśmy, czy siła jest przed przekrojem, czy za przekrojem i właśnie musimy zrobić ten podział, albo siła jest od zera do trzeciego metra, czyli przed przekrojem, albo od trzeciego do piętnastego, czyli za przekrojem. Tak samo jak we wstępie robiłem. Czyli oprócz tego podziału, yy, który robiliśmy wcześniej, my tutaj jeszcze mamy <clears throat> ten podział przed przekrojem, za przekrojem. Jakby przekrój był gdzie indziej, no to tak samo, do przekroju i, i za przekrojem. No i dobra, czyli mm, najpierw sprawdźmy sobie przed przekrojem. Ja robię z lewej strony, patrzę na tą siłę tnącą z lewej strony, no to widzę dwie siły tnące, tak? Tnę sobie belkę w ten sposób. Ciach. I patrzę z lewej strony, czyli tego, co tutaj jest, nie widzę. No to jak siła jest przed przekrojem, no to ja widzę reakcję V A oraz tą siłę jeden, czyli V A minus jeden. No V A, ale V A, jak pamiętacie z poprzednich slajdów, my liczyliśmy, inne było, w zależności od tego, gdzie była siła, no to inna była funkcja mm, linii wpływu V A, tak? No ale jak, czyli my bierzemy to V A, tą funkcję V A, gdy siła była na belce trzeciej, tak?
Czyli to, co na, na początku liczyliśmy. Gdy siła jest od zera do siedmiu, to V A bierzemy sobie to. pięć minus x przez pięć. No bo tutaj zobaczcie, w, jak siła jest na drugiej belce, to funkcja mm, V A jest inna. No, x minus dziewięć przez pięć. No ale my jesteśmy mm, od zera do trzech, więc bierzemy tą od zera do siedmiu, czyli pięć minus x przez pięć. No i odejmujemy jedynkę, pięć piątych i mamy w rezultacie minus x przez pięć. Sprawdzamy sobie zerowy i trzeci metr. Na zerowym metrze jest zero, a na trzecim jest minus sześćdziesiąt. Ok. No to teraz drugi przedział, czyli siła jest od trzeciego do piętnastego metru, metra, czyli za przekrojem. Ja patrzę dalej z lewej strony i patrząc z lewej strony już teraz widzę tylko reakcję V A, bo siła jest za przekrojem. Mm, czyli teraz, właśnie teraz to V A jest różne od tak naprawdę trzeciego do siódmego metra, inne jest od siódmego do dwunastego i inne jest od dwunastego do piętnastego, tak? Bo my te trzy przypadki rozpatrywaliśmy. Czyli teraz muszę sobie tak sprawdzić. Mm, tutaj właśnie to, co przed chwilą mówiliśmy, inne jest w tym przedziale, inne jest w tym przedziale, a jeszcze inne jest w tym trzecim przedziale. Czyli mam trzy przypadki. Z tego mi się robią. W pierwszym przypadku pięć minus x przez pięć, to co było tutaj. W drugim przypadku x minus dziewięć przez pięć, to co jest tutaj. I w trzecim przypadku, tarara, gdzie to mamy tutaj, czterdzieści dwa minus trzy x przez dziesięć. No i tutaj zaś by trzeba postawiać yy, od trzy do siedem jak jesteśmy, no to wypada sprawdzić trzy, pięć i siedem, potem tutaj siedem, dziewięć i dwanaście i tutaj dwanaście, czternaście i piętnaście. No ja już tutaj, żeby nie przedłużać, sprawdźcie to sobie, czy faktycznie wychodzi to, co my tutaj mamy narysowane. Ja od razu zrobię linię wpływu momentu tnącego i tak samo nie, nie jakoś kompletnie, bo to szkoda czasu, a, a no reszta już jest podstawianie wartości po prostu. Czyli teraz mamy tak, znowu pierwszy przedział, siła jest przed przekrojem. Ja robię moment w punkcie K z lewej strony, no bo jest łatwiej. Jakbym chciał zrobić z prawej strony, no to tak, bym miał V B dodatnie, bo lewoskrętne na ramieniu dwa, plus V C na ramieniu sześć, plus V D na ramieniu sześć, dziewięć, jedenaście. I wyszłyby te same wyniki. No ale ja patrzę z lewej strony, bo mam prościej, czyli mam V A razy trzy minus jeden na tym ramieniu, a to ramię to jest trzy minus x. Podstawiam wartości, wychodzi mi dwa x przez pięć. Oczywiście to V A biorę z przedziału od zera do siedmiu.
No i sprawdźmy sobie tutaj. Dla metra zerowego mam zero, dla metra trzeciego mam jeden i dwie dziesiąte. Jest ok. I tutaj mamy drugi przedział od trzy do piętnastu, siła jest za przekrojem. Ja patrzę z lewej strony, zostaje mi tylko V A razy trzy, czyli tak naprawdę biorę te wartości V A, które tutaj wypisałem wcześniej i przemnażam je przez trzy. Czyli znowu na trzy przypadki dzielę i tak jak powiedziałem, przemnażamy sobie to przez trzy. Wychodzi nam, po, trzeba by poprzemnażać, wychodzi nam wynik, podstawiamy wartości trzy, pięć, siedem, siedem, dziewięć, dwanaście, dwanaście, czternaście, piętnaście. Powinno wyjść to, co mamy tutaj na wykresie. Także roboty jest, ale no, o ile na zaliczeniach, no to raczej profesorowie każą liczyć metodą kinematyczną, o tyle no jak oddajemy projekt, to wydaje mi się, że chyba metoda analityczna jest też wymagana, żeby to rozpisać wszystko. Gdybyście mieli jakieś pytania, bo tutaj w miarę szybko przez to przeleciałem, ale to jest większość, to jest matematyka. No to oczywiście zachęcam do zadawania pytań pod filmikiem. Odwiedźcie nas na Facebooku, polubcie nasz profil, będzie się działo wiele ciekawych rzeczy. Koniecznie odwiedźcie naszą stronę internetową, na której znajdziecie wiele przykładów, również z linii wpływu, ale nie tylko. No i nie zapomnijcie nas zasubskrybować. Pozdrawiam, kłaniam się, cześć.